Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy premierę zdrapki Duży Lotek. Yy, to znaczy dzisiaj tak naprawdę to było wczoraj, yy, tylko dla mnie jeszcze jest dzisiaj, <laughs> ponieważ jeszcze dla mnie dzień się nie skończył, yy, a właściwie mamy noc, jest yy, dokładnie druga w nocy. Czasami yy, w nocy można zrobić najwięcej. E, dlatego nagrywam premierę. E, to jest zdrapka dla mnie nowa. Ja nie pamiętam e, takiej zdrapeczki. Mamy tutaj sześć gier i w każdej grze wydrapujemy sobie liczby. Oczywiście mamy wygrywające liczby i jeśli trafimy trzy liczby, to wygrywamy pięć złotych, czyli zwrot. No i później cztery, pięć, sześć liczb to wygrana oczywiście rośnie. Największa wygrana to jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Trzeba wydrapać aż sześć liczb, tak jak w dużym lotku. Tak się kiedyś nazywał zakład totalizatora. Teraz ten zakład się nazywa po prostu Lotto. Ale ja pamiętam dużego lotka doskonale. Mm, powiem Wam, że ja rzadko grywam w te takie gry zakładowe, a, ale jeśli już, to w dużym lotku, no często trójka się trafia u mnie akurat. Mm. I też lubię ekstra pensję i też od czasu do czasu gram w, w Jack, Eurojackpota. A na przykład w mini lotto nigdy nic nie trafiłam. Także tak to wygląda. No dobra, to ja się zabieram za drapanie. Aha, jeszcze sobie dokupiłam, gdyby nic nie było, no to w bonusie będzie premia siedem siedem siedem. Ale na razie biorę się za dużego lotka. Zdrapeczka kosztuje pięć złotych. Mam tutaj pięć sztuk, czyli poniosłam koszt dwudziestu pięciu złotych. Dobra. I co my tu mamy? Warstwa ścieralna w miarę łatwo schodzi. Szukam osiemnaście, trzydzieści, piętnaście, siedem, trzy oraz czterdzieści pięć. I mam pierwszą grę. jeden, dwa, po kolei, trzy, to jest trafienie, osiemnaście, drugie trafienie, ale muszą być przynajmniej trzy. dwadzieścia pięć i czterdzieści dwa, czyli nie ma wygranej, bo są tylko dwie liczby. Mam dziewięć, tu mam piętnaście, jest trafienie, raz, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia osiem pusto, trzydzieści jest. I czy będzie trzecia? Niestety nie ma. trzy jest, cztery nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści trzy nie ma, trzydzieści cztery nie ma i czterdzieści sześć nie ma. Gra czwarta. osiem, trzynaście, piętnaście jest, dwadzieścia jeden nie ma, czterdzieści nie ma i czterdzieści siedem pusto. I dwie ostatnie gry. trzy trafione, siedem trafione, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści jest. O, będzie wygrana. Muszą być minimum trzy liczby. Trójeczka, siódemeczka i trzydzieści. I trzydzieści dziewięć nie ma. I ostatnia gra. E, mam dziesięć, piętnaście jest trafienie, trzydzieści jest trafienie, trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści siedem nie ma i czterdzieści jeden nie ma. Powiem Wam, że t-, y, zdrapka no dosyć wymagająca. Trzeba się dobrze skupić, żeby nie przegapić. Wygrywam pięć złotych, bo w grze, e, w grze, której to było? E, w grze czwartej? Nie. W grze piątej jest trójka, siódemka i trzydziestka, czyli są trzy liczby. To wygrywam pięć złotych po prostu. To jest zwrot. Trzeba się skupić, bo można przegapić. No dobrze, druga zdrapka. Szukam dwadzieścia pięć, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dziewięć, dziesięć i dwanaście.
A mam dwa, dziewięć, siedemnaście jest trafienie, dwadzieścia jeden, oj, tu już, aj, niedobrze, dwadzieścia pięć jest drugie trafienie, ale trzeciego nie będzie. No nic, może będzie główna wygrana, tak? siedem, jedenaście, dwadzieścia pięć jest, czterdzieści pięć nie ma, czterdzieści sześć nie ma i czterdzieści siedem nie ma. Mamy trzy, dziesięć jest, piętnaście nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, trzydzieści trzy nie ma i czterdzieści dziewięć jest, ale to są tylko dwie liczby. siedemnaście trafione, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści nie ma, czterdzieści dwa nie ma i czterdzieści trzy nie ma. cztery, osiem, trzynaście, siedemnaście jest, dwadzieścia dwa nie ma i trzydzieści dwa nie ma. siedemnaście trafione, dwadzieścia pięć trafione, dwadzieścia sześć nie ma, trzydzieści sześć nie ma, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści cztery. Czyli zdrapka jest pusta. Trzecia zdrapka. Dosyć dużo czasu zajmuje to drapanie. trzydzieści siedem, cztery, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, czterdzieści jeden oraz dwadzieścia jeden. A mam dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, czterdzieści dwa i czterdzieści cztery. Tylko jedna trafiona. sześć, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden jest trafione, trzydzieści dwa trafione, czterdzieści osiem nie ma, czyli tylko dwie. trzy, trzynaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery i nie będzie. czterdzieści jeden jest i czterdzieści cztery, ale to są tylko dwie, czyli nie ma wygranej. dwa, siedem, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa jest i czterdzieści nie ma.
jeden nie ma, cztery trafione, osiem nie ma, jedenaście nie ma, czterdzieści cztery trafione i czterdzieści sześć nie ma. dwadzieścia jeden jest, dwadzieścia dwa nie ma, dwadzieścia sześć nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma i czterdzieści dziewięć nie ma, czyli zdrapka jest pusta. Nie znalazłam trzech liczb. Niestety. T i V. Dobra. I tu jest czwarta zdrapka. Dwie już puste, jedna dała zwrot. Zobaczymy, co w czwartej. dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, cztery, osiem, czterdzieści pięć i czterdzieści sześć. Mam siedem, trzynaście, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć i czterdzieści dziewięć jest, ale to są tylko dwie liczby, czyli nie ma wygranej, dwa nie ma, osiem jest trafione, dwadzieścia sześć nie ma, czterdzieści dwa nie ma, czterdzieści pięć trafione i będzie trzecia? Nie ma. jeden pusto, siedemnaście nie ma, dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia pięć nie ma, czterdzieści jeden nie ma i czterdzieści cztery nie ma. trzy, dwanaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, czterdzieści pięć jest, ale nie będzie wygranej, bo są tylko dwie liczby, czterdzieści pięć i czterdzieści dziewięć. Niestety. osiem trafione, dziesięć nie ma, dwadzieścia dwa trafione, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści nie ma i trzydzieści dwa nie ma. sześć, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści siedem i czterdzieści sześć. No i zdrapka jest pusta. Kiepski duży lotek, kiepski. Ostatnia. Ostatnia szansa.
Szukam cztery, czterdzieści trzy, siedem, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy oraz jeden. Mam trzy, cztery, sześć, osiem, dwadzieścia cztery i trzydzieści trzy. Jedna trafiona. siedem jest, dziewięć nie ma, trzydzieści cztery nie ma, czterdzieści dwa nie ma, czterdzieści cztery nie ma i czterdzieści pięć jest, ale to są tylko dwie. cztery nie ma, dwanaście nie ma, szesnaście nie ma, no i już nie będzie. dwa, trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy jest, trzydzieści sześć nie ma i czterdzieści osiem nie ma. cztery jest, piętnaście nie ma, siedemnaście jest, nie ma, dwadzieścia siedem nie ma, trzydzieści dwa nie ma i czterdzieści pięć jest, ale to są tylko dwie. siedem jest, trzydzieści siedem nie ma, czterdzieści nie ma, czterdzieści sześć nie ma, czterdzieści siedem nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma. Kiepsko, moi drodzy, kiepsko, naprawdę. Cztery zdrapki puste. No szkoda, szkoda. Cztery zdrapki puste. Jedna dała zwrocik. Miernota. Dobra, biorę jeszcze premię siedem siedem. Dobrze, że sobie ją kupiłam. Gorzej jak nic nie będzie w niej. To tylko pogrąży. <laughs> No ale może będzie. Właśnie będzie. Dobra. <clears throat> Szukam siódemeczki. Po prostu. Muszę szybko drapać, bo mało czasu. Szybki draping. Szybki draping.
Jest! Moja ulubiona zdrapka, jakżeby nic nie dała. To jest po prostu niewiarygodne, słuchajcie, że ta zdrapka tak płaci. Zawsze mogę na nią liczyć. Znaczy może nie zawsze, no nie przesadzam. Przesadzam właśnie, ale, ale często. Dobra, zwrot. Ok. Czyli w dzisiejszym odcinku wydrapałam piętnaście złotych, wydałam na zdrapki trzydzieści pięć. No to trzeba zrobić uuu, minus. trzydzieści pięć zdrapki kosztowały, bo y, duży lotek dwadzieścia pięć plus dziesięć, trzydzieści pięć. Wydrapałam piętnaście, dwadzieścia złotych na minusie. No kochanie, cóż, tak bywa, nie? Yy, tak szczerze mówiąc, myślałam, że coś więcej będzie w tym dużym lotku, ale się przeliczyłam. Yy, kochani, zapraszam do komentarzy, jeśli będzie możliwość pisania, do subskrypcji i do lajków. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję, że jesteście, oglądacie. Yy, I oczywiście zapraszam do następnego odcinka. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, pa pa!